Cześć. Jeżeli zastanawialiście się, w jaki sposób gracze free-to-play mogą odpalić swoje kapsuły kosmiczne, to odkryłem coś ciekawego. To znaczy odkryłem, to jest może za dużo powiedziane. Chodzi o to, że wszyscy gracze codziennie mogą zebrać określoną liczbę materiałów potrzebnych do rozbudowy kapsuły i wystrzelenia jej razem z bohaterem w kosmos. I teraz tak, na co ja wcześniej nie zwracałem uwagi, a co jest bardzo ważne właśnie w kontekście zebrania surowców, materiałów potrzebnych właśnie do wystrzelenia kapsuły. To jeżeli zobaczycie zakażonego Dread Beasta, to nie daje on żadnych materiałów potrzebnych do wystrzelenia kapsuły. Jeżeli podniesiemy poziom o 1 i mamy Spike Titan, to się okazuje, że ma świecący światłowód i krystalizowaną stal w ilości 3 światłowody i 7 sztuk stali. I z racji tego, że tego poziomu siódmego jest w zasadzie na mapie najwięcej, przynajmniej u nas najłatwiej się go wyszukuje, to bardzo popularne są rajdy właśnie na poziom siódmy, ten Spike Titan. No i tutaj jest jakby coś, co odkryłem, chociaż może, tak jak wspomniałem wcześniej, może to jest wstyd, że tego nie wiedziałem, ale jeżeli poszukacie poziomu ósmego, one są ciężko jakby dostępne, zwłaszcza na przykład rano, kiedy ja robię swoje misje codzienne, no to bardzo ciężko jest je znaleźć. Dlatego nie jestem z moim sojuszem na mapce, który jest w tym miejscu, tak, a ja sobie siedzę tutaj daleko. Ale to jest tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ na tych dalszych od centrum miejscach po prostu znajdowałem te ósme poziomy częściej. No i teraz o co w tym chodzi? Chodzi o to, że ósmy poziom daje o jedną sztukę światłowodu oraz o jedną sztukę tej stali więcej. To jest oczywiście mało, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tych rajdów robimy 7 w tygodniu, to jest 7 sztuk jednego i drugiego więcej. A w początkowej fazie ulepszeń wcale nie potrzebujemy ani stali, ani światłowodu dużo. Więc te 7 w tym przypadku, robiąc jeden rajd dziennie, przez 2 tygodnie mam jedno darmowe ulepszenie. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Według mnie ten rajd na poziom 8 jest warty tego, aby przez 2 tygodnie uzbierać sobie tyle materiałów, aby odblokować sobie wyższy poziom. To jest szczególnie ważne na tych początkowych etapach, kiedy te ulepszenia są tanie.
Nie wiem, czy w tym momencie czujecie się zażenowani, bo myśleliście, że ja powinienem wiedzieć takie podstawy, ale okazuje się, że nawet kiedy minęło już dosyć sporo czasu od wprowadzenia tych siódmych i ósmych poziomów, w dalszym ciągu gra jest w stanie nas czymś zaskoczyć. Jeżeli wiedzieliście to, to nie wyśmiewajcie mnie w komentarzach, ale jeżeli nie zwracaliście na to uwagi, tak jak ja wcześniej, no to możecie napisać w komentarzu, będę wiedział, ilu nas jest. Na dzisiaj to tyle, dzięki i do usłyszenia.